Cześć, nazywam się Bordel Piotr i zajmuję się technologią cyfrową i lokalizacją przestrzenną w branży nieruchomości. Dziś chcę przedstawić sposób na automatyczny wybór wartości, którą ostatnio prezentowałem w poprzednim filmiku na podziale działek na te, które mają rezerwację albo są na sprzedaż. I chciałem pokazać po prostu uzupełnienie tego materiału, w jaki sposób przyspieszyć zmiany, tak żeby szybciej można było działać. Także zapraszam. Tutaj były przygotowane taka warstwa działek na sprzedaż albo rezerwację. Mówię, jak ktoś nie oglądał wcześniej filmiku, to wygląda właśnie to tak. I tutaj to, co chciałem właśnie w poprzednim materiale było tak, żeby ustawić tutaj informację o tym, czy dana działka jest na sprzedaż, czy jest zarezerwowana. No trzeba wpisać tutaj tą informację, tak? Albo właśnie wybrać. I teraz tak, tak było właśnie w poprzednim materiale. Natomiast jak to uruchomić jednym kliknięciem? Na przykład, że sobie tu oznaczamy i taka akcja się wydarza. No tutaj w właściwościach mamy takie, takie narzędzie. Narzędzie się nazywa Akcje. Tutaj w panelu akcji musimy sobie dodać taką akcję. Um, wybieramy akcję w formacie Python i ustawiamy nazwę, tak? Um, wybierzmy, wybierz rezerwację. Tutaj opis krótki, nazwa, nazwijmy to rezerwacja, tak? Teraz tak, e, musimy wybrać, który mm, informacja ma być zmieniana. Ma być zmieniany typ e, mm, i na tej podstawie musimy wkleić taki kod. E, ten kod e, wygląda w ten sposób, że e, informacje na temat tutaj e, działalności Q G I S i aktywności warstwy, e, dowolny, co wybierzemy z warstwy, będzie nazywaną e, tutaj typem, tak, rezerwacja. Kopiujemy to Wklejamy ten kod. Mamy pierwszy kod. Damy OK. I tutaj jest takie narzędzie jak akcja. Bierzemy rezerwację, widzimy, że się zmienia, tak? Także jest to pierwszy taki etap. A chcemy też zmienić na sprzedane. Wchodzimy jeszcze raz. Tu widać, że brakuje takiej funkcji, żeby to skopiować, tak? No niestety nie ma. Musimy wszystko od nowa. Wybierz sprzedane, sprzedane. O, tutaj zaznaczamy to. Tutaj wybieramy typ. I na samym końcu wybieramy zamiast rezerwację, piszemy sprzedany. Ok. Oj, bez enteru. Tak, to musi się świecić na zielono. Ok. Wszystko ok. Dajemy OK. Znowu testujemy. Zamieniło się, zamieniło się. E, teraz tak, żeby jeszcze jedno narzędzie, to takie narzędzie, co jeszcze nie zostało ani zarezerwowane, ani sprzedane. E, chodzi mi o te puste. Dodamy tutaj jeszcze jedną akcję. Tym razem napiszemy wybierz brak, brak, dodajemy znowu i na samym końcu usuwamy te uszy. Tutaj piszemy none. Tutaj się podświetli, że to jest właśnie funkcja w G I S-ie, także wszystko jest zgodnie z planem. Znowu wybieramy typ, dajemy OK, sprawdzamy, czy działa. O, coś nie działa. O, już sprawdzam, co się tu... A tak, e, zamiast Pythona dałem generic. Właśnie zapomniałem, tu się też typ wyłączył. Sprawdzamy, czy tu zostało nadpisane. No. Ok, myślę, że teraz powinno być w porządku. Klikamy. O, i to wszystko w sumie. Mam nadzieję, że to jest ta funkcja akcji jest bardzo przyspieszająca pewne zadania, które czasami musimy posprawdzać, uzupełnić. Także jak najbardziej w ten sposób się to konfiguruje. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to było ciekawe.
Tak jak wspominałem, funkcja usprawnia, przyspiesza wykonywanie prostych zapisów informacji, także jeśli macie pytania do tego kodu albo do jakichś innych funkcji, dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć.